Bieżących chciałabym zacząć, bo wczoraj pan premier tak dość zdawkowo odniósł się do ułaskawienia byłych ministrów pana Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. Napisał pan, pozwolę sobie zacytować, prezydent tym razem prawidłowo skorzystał z prawa łaski wobec przestępców, to wszystko. Czy jest szansa, że dziś pan premier rozwinie nieco to swoje stanowisko, tę swoją wczorajszą myśl? To pierwsze moje pytanie i jeszcze pozwolę sobie zadać drugie pytanie. Otóż tym razem zacytuję tweeta innego polityka. Pan Mariusz Kamiński napisał: Panie Tusk, panie Hołownia, niedługo się zobaczymy. No i stąd zasadne wydaje się być pytanie, czego pan premier spodziewa się po tym pierwszym spotkaniu. Dziękuję.
Nie umawiałem się z panem Kamińskim i nie przewiduję żadnego spotkania z panem Kamińskim. Z różnych względów. Mam co robić, jak państwo wiecie. Jeśli te słowa po wyjściu z więzienia mają oznaczać próbę destabilizacji pracy Sejmu poprzez próbę wtargnięcia na salę obrad panów Kamińskiego i Wąsika, którzy nie są posłami, co to drugie prawidłowe ułaskawienie pana prezydenta tylko potwierdza. Tutaj też konsekwencje wyroku sądowego, a następnie decyzji marszałka Hołowni są... Tu nie ma czego negocjować. Panowie Wąsik i Kamiński nie są posłami. Ale chcę, nie będę rozwijał myśli, bo tu nie ma żadnych tajemnic ani zagadek w tym moim stwierdzeniu. Nie byłoby całego tego zamieszania, gdyby pan prezydent w 2015 roku nie zdecydował się na to wadliwe w sensie prawnym ułaskawienie panów Kamińskiego i Wąsika. Nazywając rzecz po imieniu, pan prezydent, mimo że sprawy sądowe pana Wąsika i pana Kamińskiego nie były zakończone, pan prezydent ich ułaskawił wyłącznie z jednego powodu. Ponieważ bardzo chciał, żeby te osoby wówczas oskarżone, a dzisiaj skazane za nadużycie władzy, za działanie przeciwko ludziom przy użyciu narzędzi władzy, żeby te osoby mogły pełnić funkcje rządowe w tym samym obszarze, w którym działały w taki sposób, że zakończyło się to procesem sądowym i skazaniem. To, co dzisiaj jest największym problemem, to są konsekwencje tamtej decyzji prezydenta Dudy. Osobiście zaangażował autorytet Urzędu Prezydenta to nieprawne ułaskawienie po to, aby ludzie, którzy nadużywali władzy, mogli dalej nadużywać. Sprawa panów Kamińskiego i Wąsika się nie skończyła. Sprawa panów Kamińskiego i Wąsika się zaczęła.
Brawo!
To, co robili przez ostatnie 8 lat, także zasługuje na zainteresowanie organów ścigania.
Aresztować.
Gdyby nie prezydent Duda, nie mogliby użyć Pegasusa przeciwko działaczom opozycji.
Zdrajca!
Nie mogliby nielegalnie inwigilować
Broni swoich.
oponentów politycznych.
Morderców.
Panowie Kamiński i Wąsik są bezpośrednio odpowiedzialni za to, że służby przez nich kierowane chroniły chory układ władzy.
Zabójstwo Leppera. Chroniły korupcję.
Korupcja, z jaką mieliśmy do czynienia przez ostatnie lata, jest w ogóle bezprecedensowa. Całe państwo zostało zorganizowane po to, żeby politycy partii rządzącej mogli zarabiać gigantyczne pieniądze.
Kraść. Kradli. Miliardy kradli.
Nie widziałem panów Wąsika i Kamińskiego, aby aktywnie walczyli, będąc odpowiedzialnymi za działania antykorupcyjne.
Oni chronili korupcję.
Wtedy, kiedy państwo polskie i pieniądze publiczne były rozkradane na skalę zupełnie niespotykaną.
Chronili korupcję.
Więc chcę powiedzieć, że nie kwestionując w żadnym wypadku legalności tego ułaskawienia, bo wszystko na to wskazuje, że tym razem pan prezydent Duda ułaskawił prawidłowo panów Kamińskiego i Wąsika, to nie zmienia faktu, że panowie Wąsik i Kamiński będą odpowiadali za inne rzeczy.
Siedzieli za ochronę korupcji. Chronili korupcję. Nieprawidłowo. 2 lata trwa uprawomocnienie, a on 2 tygodnie. To jest... Tak nie może być.
Te, których byliśmy świadkami, a których niektórych zaledwie się domyślamy, właśnie w tych ostatnich 8 latach. Ja nie odpowiadam za plany PiSu i panów Kamińskiego i Wąsika, jeśli chodzi o awantury w Sejmie.
Do więzienia z nimi.
Ja nie mam żadnych wątpliwości, że te awantury, ta nieustanna destabilizacja państwa, koncentrowanie uwagi milionów ludzi na sprawach właściwie drugorzędnych,
Atak na Polskę. W dupie z nimi, dokładnie.
wtedy, kiedy wokół nas i w Polsce, ale też na świecie dzieją się tak ważne rzeczy dla naszej przyszłości, to jest, my musimy ten spektakl oczywiście przerwać, kontrolować, uzbrajać państwo polskie przeciwko tego typu destabilizującym działaniom.
Dokładnie.
Ale jeśli będą próbowali destabilizować, czy to w sali sejmowej, czy gdzie indziej, życie naszego państwa, to pierwszą bardzo surową oceną będzie ocena ludzi.
Ruskie szpiegi. Kamiński to ruski szpieg.
Ja nie mam żadnych wątpliwości, że Polki i Polacy staną się tego czymś
Dokładnie. A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści.
niż losami panów Wąsika i Kamińskiego.
Kamiński to komunista. Brawo.
Kolejne pytanie.